Witam Państwa serdecznie, zapraszam na naszą taką szybką poniedziałkową relację. Postaramy się Państwu pokazać, jak wygląda moment wypłynięcia na próbę morskie super nowoczesnej jednostki. Jest to nowo wybudowany prom w Gdańskiej Stoczni Remontowej i dzisiaj w poniedziałkowy poranek ten prom wypływa na próby morskie, także wielkie wydarzenie. Postaramy się Państwu z bliska pokazać, jak wygląda ta bardzo ciekawa jednostka. Super nowoczesny prom wybudowany w Gdańskiej Stoczni. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą relację. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą taką szybką relację z poniedziałkowego poranka. Postaramy się Państwu pokazać, jak wygląda moment wypłynięcia na próbę morskie nowo wybudowanego promu Jantar Unity. Jest to super nowoczesna jednostka, bardzo nowoczesna, także będziecie mogli Państwo